Dzień dobry wszystkim. Ja nazywam się Patryk Janota i zapraszam Was w podróż po Mongolii. Dzień dobry, chciałoby się powiedzieć chwilo trwaj i trwaj, kiedy słoneczko wschodzi, piękne, delikatne słoneczko. I mimo wszystkich przeciwności losu ta podróż na razie przebiega dobrze, po prostu dobrze. Mongolia to chyba raj backpackerski, tak to się mówi, że to jest naprawdę raj dla backpackersów i nie da się ukryć. Po prostu wychodzisz z miasta kawałek, rozbijasz się gdzie popadnie, robisz sobie ognisko, zup zupkę, komar cię tylko trochę natarczywie atakuje. Życie piękne. Mongolia! Ahoj przygoda! Hurra! Miejsce po namiocie. Spakowany Patryk. I jak dzień, jak co dzień, ruszamy sprostać wyzwaniom, jechać dalej, przed siebie, w świat. Szeroki, daleki. O, podwójna, podwójna czapeczka dzisiaj. Jak to wygląda? Nie najlepiej. Co tu się, co tu się zadziało? Startujemy. Patryk na końcu świata. Dzisiaj chyba trzeba włosy umyć. Będzie przynajmniej takie orzeźwienie. Długa, długa, chroniąca przed słoneczkiem koszula. Straciłem szeroki obiekt, niestety. Zaczyna się nowy, piękny dzień, bodajże środa. Chyba środa albo wtorek. Wtorek był wczoraj, środa dziś. Po tych wszystkich przeciwnościach losu miejmy nadzieję, że dziś będzie po prostu spokojnie. Po co ja macham tymi rękoma? Będzie spokojnie, będzie po prostu Mongolia. I nic poza tym, żadnych przygód nieprzyjemnych. Tylko przygody dobre. Wczoraj pogoda dała popalić. Ja nie wiem, jak ja się miałem rozkładać wczoraj przy tej burzy. Wiatr tak dymał. Ach, ma taką swoją pogodową zróżnicowaność. Nagle przychodzi wielki deszcz, wielka ulewa. Niby jest wszystko takie ciche, spokojne. A nagle jeps! I I to tak przez pół godzinki. A wczoraj nad jeziorem, czy przedwczoraj, cały czas. No tak, bo wczoraj się nie mogłem wyspać. Zobaczymy, co dziś przyniesie los. Oj, zmierzamy w kierunku ruskiej granicy. W zasadzie będziemy ją przejeżdżać tak na bokiem, tak ominiemy. I kierujemy się powoli do kulminacyjnego miejsca na zachodzie, czyli na da-, najdalej wysunięty punkt, w którym będziemy, Cengel. Tam bym chciał dziś dojechać, zobaczymy jak pójdzie. Mam słabo z zapasem wody. W zasadzie trochę przegiąłem, w tym sensie, że jestem w ogóle nie mam po drodze teraz miejscowości, tak przez dwieście kilometrów, ale idę do rzeki, napełnię tak zwaną wodę awaryjną i ruszam. Tak więc ruszamy. Pomyć się, teraz do rzeki pomyć, sprzątany już jestem i ahoj przygoda. Przed siebie Mongolia dwa tysiące dwadzieścia cztery, chill, wakacyjki w takim oto pięknym mieście natury. Podobno mówi się, że pod mostem to dobre miejsce noclegowe. W sumie mamy cień. Słyszymy, czy auta jadą, czy nie jadą. Trzeba by powiedzieć, że jest to w pewien sposób logiczne. To miejsce wcale nie jest jakieś takie super, jednak jest tam trochę tak brudno. Na pewno namiotu nie rozłożymy. Niektóre mosty są lepsze, bo są szersze. Takie malutkie, wąskie raczej się do noclegów słabo nadają. Idziemy nad rzekę. Słuchajcie, porozmawiajmy o pieniądzach. To są dość ważne rzeczy. Więc ja tu mam taki zawsze, wożę ze sobą skrytkę na pieniążki. Pieniądze w Tadżykistanie. Takie według mnie dwie, dwa najważniejsze pieniążki. To jest dziesięć tysięcy i dwadzieścia tysięcy. No i te pieniążki no, są taką podstawą płatności. Zapłacimy wszędzie pieniędzmi. Nie jest problemem w Tadżykistanie płatność gotówką. W żadnym wypadku. W Chinach jak najbardziej. Tadży-, w Tadżykistanie, w Mongolii. W Mongolii nie jest to problemem. Są te mniejsze banknoty. Oni w ogóle, zwykła woda kosztuje w tej chwili na dzień dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące ichniejszej waluty. Tur, turur? Tugrug.
Tugruk. Mongol Uls Tugruk. To są tugruki i to nimi będziemy płacić wszędzie. dziesięć tysięcy to jest około pięć wód mineralnych półtora litrowych, więc dość sporo. Ile to będzie dolarów? Jeden dolar około trzy tysiące czterysta. trzy tysiące czterysta, czyli to są trzy i pół dolara. Jeśli chodzi o posiłek ciepły, około piętnastu tysięcy, cztery pięć dolarów. Nocleg, nie wiem, nie sprawdzałem ostatnio. W Ulan Bator udało się znaleźć za siedem dolarów. Jak na razie w ciągu dnia średnio wydaję dziesięć dolarów dziennie, czyli czterdzieści tysięcy turgurów. Tyle o kasie. Wymieniłem trzysta dolarów i obawiam się, że wymieniłem za dużo. Wziąłem to na taką trochę górkę, że w razie czego, jak trzeba będzie. Ale w takim mieście jak tutaj ten Ulangom, no to hostele nie będą tak popularne, no bo nie ma, nie ma klienteli, nie ma, nie ma ludzi młodych, którzy przyjeżdżają zwiedzić. Najwięcej schodzi na jedzonko. Nie opłaca się kupować tutaj w sumie swojego jedzenia, bo nie ugotujemy posiłku za tą sumę, co możemy kupić to w knajpie. To znaczy ja nie, nie wiem, ja jakbym był w stanie, znaczy byłbym w stanie ugotować na więcej. sto dwieście dolarów powinno się dać tu przeżyć przez trzydzieści dni, kempując sobie w namiocie i tak dalej. Chciałem jeszcze pogadać o pogodzie, która się zmienia i jak ustawiać namiot, ale to przy następnej okazji. Nad kolejnym jeziorem. Cześć! Jesteśmy bardzo blisko granicy z Rosją, przez co bardzo dużo osób jedzie w drugą stronę. No i się trzeba tłumaczyć, że jednak ja nad jezioro, więc yy, idę do rozwidlenia dróg, gdzie będzie mi po prostu powinno być mniej niedomówień. dwa i pół kilometra, więc odcinek butowalny, to go zróbmy. A ci wczorajsi musieli jechać gdzieś na prawo, bo tam większość jedzie ku granicy rosyjskiej. Co ciekawe, jeden Rosjanin się zatrzymał. <laughs> I mówi, ja nie понимаю, ja nie, ja nie znaję, gdzie to Ozoro, Ozor, Ozor taki, taki. A ja Uureg Nuur, Sanbanu już z definicji mongolskiej. Ja nie wiem, gdzie to. No cóż. No dobra, skoro pan nie wie, to ja panu też nie powiem. Dobra, Coco Jumbo. Trochę na rozruch z buta, chociaż zapasy wodno-pożywieniowe słabe. No, że wczoraj byłem w mieście, to jakoś nie miałem czasu, żeby się najeść i dodatkowo zrobić jakieś zapasy. No ale to dzisiaj się zrobi. Na razie jeszcze dość przyjemna część tej wyprawy, bo poruszamy się w terenie, gdzie jest dość dużo rzek, jezior, więc każdego dnia udaje się Udaje się znaleźć miejsce, w którym można w miarę sensownie przenocować. Tego komfortu już nie będziemy mieli w południowej Mongolii, a tak naprawdę w rejonie pustyni Gobi. Nawet przy granicy już będzie, znaczy przy granicy. Przygraniczny rejon Gobi, po prostu południowa część. Pod górami będzie, będzie już wyzwaniem. Ale o tym pewnie dopiero gdzieś dwa trzy dni się zobaczy. Opsiu, ahoj przygoda. Powiem wam, że zgubiłem mikrofon, ale się nie będę tym chyba za bardzo przejmował. Tak zwana ofiara musiała zostać złożona za tą podróż. Piękne widoki tutaj. Jesteśmy tutaj, drodzy widzowie. Tutaj dojechaliśmy. W tej prowincji. To są prowincje, to byliśmy Ulangom. No i teraz jesteśmy tu. Są jeziora kolejne zaznaczone na mapie. No jakby na tej, na tym regionie. Piękna sprawa. Jeden z najbardziej górzystych terenów tutaj. O, tam w oddali jadą moi. Moi pobratymcy, którzy mi pomogli. Rodzina z dzieckiem, na koniec zdjęcie. Oj, piękna sprawa. Pomogli, pomogli. Dali napitek, dali napitek.
No, przede wszystkim czekam, aż przestanie aż tak mocno wiać. Myślałem, że tu jest asfalt, ale chyba się przeliczyłem, bo nie ma. No i jest, powiedziałbym tak, nie mam za dużych zapasów żywności. Są jurty oczywiście dookoła, w razie czego udam się po pomoc. Zmierzamy w kierunku Tsaganar, ale chciałem zawitać nad jezioro. Wysadzili mnie na przełęczy trochę wyżej. Tam był rozjazd i dlatego teraz będę musiał, zastanawiam się jak pójść, ale no droga jest długa. Na oko cztery kilometry, no na godzinę, pół godziny na pewno. A myślę, że za godzinę będziemy nad jeziorem przy dobrym tempie, jak utrzymamy. Więc tak, stamtąd przyszedłem. Jak widać, no hmm, nie jest to daleki kawałek, czyli tam stamtąd. A idziemy tą ściechą i tam, i tam, i tam, aż nad jezioro idziemy. Mykną konie po betonie, tarararara. Suną konie po betonie, na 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 na. A patrzcie tutaj. Jak się przyjrzymy, to na szczycie jest transmisja danych, internet, hurra! Nad jezioro. Tam w tle to macie już w tym momencie ośnieżone szczyty. To co prawda patrzyłem na mapę, według mnie trzy tysięczniki to są, co jest dość ciekawe. Ja się znajduję na tysiąc pięćset. Trochę nisko, ale przejechaliśmy przez przełęcz, a potem się cofnęliśmy w dół. No, dotarliśmy nad jezioro. Siedzimy sobie, za mną pan Mongoł.
Z koniem, jego stado z przodu. Niestety dojście do jeziora jest przez taki szuwar lekki, więc trzeba zamoczyć buty, bo mam niskie. No i zaraz powrót, chwila przerwy i lecimy na drogę łapać jakiegoś chłopa, żeby mnie podrzucił, bo, bo lipa. Głodny jestem i w sumie wymęczony i piję wodę, której nie do końca może powinienem, bo jest z rzeki. Nabrałem jeszcze wodę z jeziora w razie co, ale to tam tak na zapas. Tutaj możemy zobaczyć, jak panie nabierają wodę. Klasyczna, klasyczna rzecz, klasyczna zabawa. No i tak to płynie życie. A jeszcze przed chwilą byłem atrakcją główną tutaj. Zlecieli się wszyscy, bo dzieciaki mówią trochę po angielsku, to zaczęli tłumaczyć. E, pokazał mi młody swój samochód sterowany, jak zbudował. Dziewczynami poszliśmy, pomogli mi skumać, że tu też jest sklepik i że można kupić picie. Planu się nie udało zrealizować. Tsatsanger na razie poza zasięgiem. Już nie wspomnę o Cenglu. Myślałem, że tu jest nie szuter, tylko zwykła droga. No i, i się Patryk przeliczył. No i się zaczęło, no. Ajajaj. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Aktualnie znajdujemy się przy jeziorko Ugugul, Uureg Nuuru. I sobie czekamy, próbujemy złapać stopa na Tsantsangar. Ja cały czas jestem bardzo pod wrażeniem kontaktu z lokalsami. Na każdym kroku jest bardzo, bardzo, bardzo pozytywny. Są jakby przyzwyczajeni, że goście wchodzą, że się odzywają, że się coś tam wymienia, że się jak coś ktoś potrzebuje pomocy, to naprawdę jest to przyjemne, takie przyjazne. Mimo że podróż nie idzie do końca tak, jakbym chciał, to na spokojnie będę sobie tutaj poczekam. Mamy tu, jestem w takim punkcie, można powiedzieć, mm, turystycznym, gdyż w pobliskim gerze, czyli jurcie, można zrobić małe zakupy. Można też chyba kupić posiłek u nich, więc to bardzo ciekawe. Ile tu takie ceny jeszcze będą w tej Mongolii? Ja myślę, że niedługo, ale to znaczy myślę, że długo, ale niedługo w kontekście e, naszego pięknego życia, że to dziesięć dwadzieścia lat to się wszystko pozmienia. Chociaż na takich prowincjach, czy na pewno, czy te kraje są w stanie przeskoczyć, wiecie, taki etap jak Chiny, czy jak, nie wiem, jakieś kraje europejskie, czy są w stanie zbudować odpowiednią infrastrukturę?
Nie wiem. Wydaje mi się, że jest to tutaj akurat niemożliwe, żeby nagle dotarły telefony, komórki i wszyscy zaczęli szaleć. Po prostu życie toczy się wokół czegoś zupełnie innego. Trochę pokampujemy na jakiś samochód, ale jest lipa, powiem szczerze. Ja nie wiem, czy ja się nie będę musiał cofnąć do Ulangom. Ale jak tu dojechałem, to i co? I dalej dojadę, tylko może nie tak szybko, jakbym chciał. Zobaczymy. Czas pokaże. Na razie ładna pogoda, a to jest zawsze bardzo, bardzo ważne. Jakieś trzy samochody jadą, bo się kurzy strasznie, tylko jadą nie tą stronę znowu, co mnie interesuje. Nawet jeśli samochody wracają, to nie jadą tak daleko. No ale tu się da tą drogą dojechać do Tsatsangar, więc ktoś chyba tędy jeździ. Albo po pobliskich jurtach się rozbijają. No nic. Na pewno nie będę marudził, że w tym miejscu spędzę noc, bo jest wyborna. Tylko muszę się jeszcze zastanowić gdzie. Czy tu, czy gdzieś indziej się kampnę. Mi więcej nie potrzeba. Nic mi więcej nie potrzeba. Oprócz błękitnego nieba. Oprócz drogi szerokiej. Tara, ta, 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 ta. Nic mi dzisiaj nie potrzeba. Oprócz błękitnego nieba. Zaistniała sytuacja wymaga małego wyjaśnienia. Spotykamy na trasie grupę Mongołów, w zasadzie pięć, sześć samochodów, później siedem, które zjeżdżają z wysokich gór. Rozmawiam tutaj z panem, z ojcem panny młodej, który jedzie właśnie na wesele. Z grupą oczywiście rodziny, znajomych. Nawiązujemy małą konwersację. Ja czekam na samochody w drugą stronę, jednakże one, jak na złość, nie nadjeżdżają, a jeśli nadjeżdżają, to są całkowicie pełne. No i tak rozmowa się oczywiście kołysze, chłopaki się zatrzymali, wyjęli oczywiście alkohol, częstowali mnie tym alkoholem, Wzniosi-, wzniosłem jeden, dwa toasty za państwo młodych. Nie lubię przesadzać z alkoholem w podróży. No jak to się mówi, alkohol w podróży nie służy. Tutaj pan młody opowiada mi o, no, wymieniamy poglądy na temat Mongolii, czy mi się podoba, jak, jak tu dojechałem, co robię, na ile dni podróżuję. I tak ta rozmowa przebiega bardzo prosto, bardzo sympatycznie. Ogólnie wszyscy dookoła są bardzo przyjaźnie nastawieni. Zakąska, popitek i tak godzina, druga, trzecia. Naprawdę <laughs> spędziliśmy tam bardzo dużo czasu, ja czekając na jakikolwiek samochód, pojazd, a oni po prostu świętując po drodze, tak? Wybierając się bezpośrednio na wesele. Ale słuchajcie, chciałem jeszcze podzielić się z wami jedną myślą, bo tak podróżując, jako że jest to taki pierwszy punkt kulminacyjny naszej podróży, Podróży na zachód Mongolii. Można powiedzieć, że są to miejsca, które teraz widzicie na tym nagraniu, do których prawdopodobnie ani ja, ani wy. I to jest pewnie jedno z takich miejsc, do których no, ciężko będzie wrócić. To są miejsca odległe, które wymagają naprawdę sporej ilości czasu i determinacji, żeby tam dostać się, a później wytrzymać i jeszcze przejechać przez to. Oczywiście mówimy tu o podróży nietrywialnej i niezorganizowanej, którą jest autostop. Nie ma mowy o przeżyciu tego, co tu widzicie, poruszając się własnym samochodem, czy rowerem, czy pojazdem. I tyle. Chwilo trwaj. Chwilo po prostu trwaj. Tam mnogo Ukraińców w Polsce przyjechać.
О, да. Бурят.
Ja. No ale сейчас oni po cicheńku, po cicheńku zawracać, zawracać.
Да, да.
Oni w swoje miasto.
Спасибо. Я
Big animal.
Big animal. Big animal.
Ah, two.
Two. She, she,
Trzy. A.
Two.
Monday.
Тэр сая waterfalls.
Team.
А сайга, сайга waterfalls.
Team. Team.
Two.
Two. Wow.
Two waterfalls.
Wow. Very good.